Przewielebny księże arcybiskupie mitropolito Zbigniewie, drodzy księża biskupi, wszyscy kapłani tutaj obecni, także osoby życia konsekrowanego, wszyscy wierni w tutejszej katedrze i ci, którzy partycypują też w tej Eucharystii przez słuchanie katolickiego Radia Emaus. Wreszcie wszyscy drodzy chórzyści. 10. rocznicę przyjęcia święceń biskupich przez arcybiskupa Zbigniewa Zielińskiego Archidiecezja Poznańska, to jest kapłani, osoby życia konsekrowanego i wierni świeccy, dziękują Panu Bogu za dotychczasowe prace arcybiskupa. Modlą się w intencji kolejnych lat jego owocnego pasterzowania i proszą o wszelkie potrzebne dla niego łaski. W takim to momencie przypominamy sobie najpierw nakaz Chrystusa, który głosząc Królestwo Boże wezwał wszystkich ludzi wszystkich czasów właśnie do pójścia za Nim. By dotrzeć do tych ludzi, nasz Zbawiciel potrzebował współpracy apostołów. Potem wszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do Niego i ustanowił 12, aby Mu towarzyszyli, by mógł wysłać ich na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzać złe duchy. W ten sposób ustanowił on kolegium 12 na czele z Piotrem, aby oni kontynuowali jego misję, począwszy od Jerozolimy aż po krańce świata. Tych to 12 apostołów mogło skutecznie wykonać to zadanie tylko dzięki pomocy Ducha Świętego, którego przekazał im Jezus. Duch Święty zstąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami. I tak to podczas spotkania ze zmartwychwstałym Chrystusem w ukryciu wieczernika w niedzielę wielkanocną dokonało się pierwsze zesłanie tegoż Ducha na apostołów.
Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana, a Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Drugie zesłanie Ducha Świętego miało również miejsce w Wieczerniku. Kiedy nadszedł wreszcie dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdego z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Dzięki temu apostołowie wyszli ku mieszkańcom Jerozolimy i zgromadzonym tam pielgrzymom, aby w mocy Ducha dać świadectwo o zmartwychwstaniu Pana. Tak ujawniła się nierozerwalna więź między Duchem Świętym a Kościołem. Tam, gdzie jest Kościół, powie święty Ireneusz, tam jest również Duch Boży, a gdzie jest Duch Pański, tam jest Kościół i wszelka łaska. W ten sposób od momentu Zielonych Świąt Duch Święty objął niewidzialnie, lecz odczuwalne przewodzenie Kościołem, dzięki czemu apostołowie zostali uzdolnieni do wypełnienia zadania powierzonego im przez zmartwychwstałego Pana. To wylanie Ducha Świętego zostało dalej przekazywane przez apostołów przez gest nałożenia rąk kolejnym współpracownikom. Ci zaś tym samym gestem przekazywali je innym, a ci z kolei następnym. W ten sposób duchowy dar początku przez konsekrację biskupią dotarł aż do nas. Dzięki temu, za pośrednictwem następców apostołów, Chrystus Pan jest dalej obecny wśród swoich wiernych. Głosi Słowo Boże, udziela sakramentu i prowadzi lud Nowego Przymierza w jego pielgrzymowaniu do wiecznego szczęścia. On nie opuszcza swojej owczarni, lecz Opiekuje się nią i chroni za pośrednictwem tych, którzy dzięki uczestnictwu w jego życiu i posłannictwie pełnią rolę nauczycieli, pasterzy i kapłanów, działając w jego zastępstwie jako jego legaci. Między pierwotną wspólnotą 12 apostołów a dzisiejszym kolegium biskupów istnieje więc nie tylko ciągłość historyczna, ale również ciągłość duchowa, bo sukcesja apostolska uważana jest za szczególne miejsce przekazywania Ducha Świętego. Wyraźne echo takich przekonań znajdziemy właśnie u świętego Ireneusza z Lyonu. Otóż każdy, mówi on, kto chce zobaczyć prawdę, może stwierdzić w każdym kościele tradycję apostołów na całym świecie. I możemy wyliczyć tych, których apostołowie ustanowili biskupami w kościołach oraz ich następców aż do nas. Apostołowie chcieli bowiem, żeby ci, których zastali jako swoich następców i którym przekazali swoje własny urząd nauczycielski, byli doskonałymi i nienagannymi. Ich prawidłowa działalność przyniosłaby dużą korzyść, a upadek spowodowałby dużą klęskę. Tak to biskupi z ustanowienia Bożego stali się następcami apostołów. Kto ich słucha, słucha Chrystusa, kto nimi gardzi, gardzi Chrystusem i tym, który posłał Chrystusa. Tak więc dzisiaj wspominamy ów święty moment, w którym przed 10 laty biskup Zbigniew został włączony do kolegium 12 apostołów. Moment decydujący, który sprawił, że biskup może spoglądać na lud Boży w podobny sposób, jaki czynił to Chrystus, pasterz i stróż dusz waszych. Od tej chwili stał się kolejnym współpracownikiem dziejów Kościoła na polskiej ziemi. Druga sprawa to sposób, w jaki ten konkretny dzisiaj arcybiskup może spełniać swoje zadanie. Jak wiadomo, do pełnienia posługi pasterskiej w Kościele wszyscy, podobnie jak apostołowie, potrzebujemy Ducha Świętego, który pozwala słabej ludzkiej naturze odpowiedzialnie podjąć trud pasterza poszukującego zagubionych owiec a zarazem potwierdzić ofiarę Chrystusa, który daje swoje życie za owce. Duch Święty pozwala mu otwierać się na posługę miłości, zwaną przez świętego Augustyna amoris officium, czyli dziełem miłości. W tej atmosferze uległości wobec Ducha Świętego, jak mawiał papież Franciszek, istnieją zasadniczo cztery bliskości wymagane od każdego biskupa. Najpierw jest on człowiekiem będącym blisko Boga na modlitwie, stąd jego pierwszym zadaniem jest modlić się sercem. Druga bliskość istnieje między nim a innymi biskupami. Choć między biskupami mogą trwać dyskusje na temat najwłaściwszych rozwiązań konkretnych problemów, to jednak jako bracia mamy być sobie bliscy. Trzecia bliskość to bliskość z kapłanami. Nie zapominajmy, że księża są naszymi najbliższymi współpracownikami. Wreszcie czwarta bliskość to bliskość ze świętym ludem Bożym. Z tego ludu zostaliśmy wezwani, z tej owczarni. Pamiętamy o tych czterech bliskościach: z Bogiem, z biskupami, z kapłanami i z owczarnią. Niech Pan Bóg sprawi, abyś i Ty, czcigodny arcybiskupie Zbigniewie, wzrastał w tych bliskościach, byś mógł naśladować Pana, który zawsze był i jest blisko nas, swoją bliskością współczującą. Jeśli zaś życie każdego człowieka na ziemi bywa pełne pokus, to jakimiż niebezpieczeństwami, mówi święty Bernard, jest usłane życie biskupa, który znajduje się niejako na szczycie pokus wszystkich owiec. Choćby z tego powodu biskupowi nie przystoi szukać rady u ludzi niedojrzałych. Kochać trzeba wszystkich, nawet nieprzyjaciół, ale należy radzić się tylko ludzi roztropnych i życzliwych. Być może pośród tysiąca ludzi spotkasz jednego człowieka posiadającego wspomniane cechy. Jeśli u kogoś znajdziesz samą tylko roztropność, z trudnością dopatrzysz się u niego życzliwości. A gdy znajdziesz życzliwość, najczęściej będzie ona pozbawiona mądrości. Tych zaś, którzy nie posiadają ani jednego, ani drugiego daru, jest bardzo wielu.
Natomiast kierując się radą ludzi dojrzałych, to pośrednia wskazówka, którą trzeba brać pod uwagę w grupach synodalnych. Nie będziesz zbyt pochopny w sądzeniu, zbyt gwałtowny w karaniu, zbyt pobłażliwy w napominaniu, zanadto surowy w wybaczaniu. Nie będziesz małoduszny wobec liczących na ciebie, nie będziesz pochopny w obiecywaniu, nielechtiwy w oddawaniu, ani rozrzutny w obdarowywaniu. A w ten sposób przysporzysz chwały Chrystusowi i Twojemu posługiwaniu. Nade wszystko trzeba, by pasterzem nie kierowało pragnienie podobania się ludziom, by nie starał się, by wierni pokochali go bardziej niż prawdę. Ostatecznie ma on przecież wypełniać rozkazy Boga, a nie ludzi. Synu człowieczy, ustanowiłem Cię stróżem nad pokoleniami izraelskimi. Gdy usłyszysz słowo z ust moich, upomnisz ich w moim imieniu. Kościół jest jakby wielką łodzią płynącą po morzu tego świata. Gdy uderzają w niego liczne fale doświadczeń, nie wolno jej porzucać, trzeba natomiast kierować. Przykłady tego znajdujemy w pierwotnych ojcach Kościoła, Klemensie, Korneliuszu i wielu innych w Rzymie, Cyprianie w Kartaginie, Atanazym w Aleksandrii. Za czasów pogańskich cesarze kierowali łodzią Chrystusa, jego umiłowaną oblubienicą, to jest Kościołem, nauczając, broniąc, pracując i cierpiąc aż do przelania krwi. Kiedy o nich myślę, powie święty Bonifacy, oraz im podobnych, ogarnia mnie przerażenie, lęk i obawa mnie przenikają i otacza mnie ciemność moich grzechów. I bardzo chciałbym opuścić ster Kościoła, który mi powierzono, gdybym tylko znalazł usprawiedliwienie w przykładzie ojców lub w słowach Pisma Świętego. A skoro zatem tak się rzeczy mają i prawda może się utrudzić, ale nigdy ulec ani okłamać, strudzony mój duch ucieka się do tego, który przez usta Salomona powiada: miej ufność Panu, a nie polegaj na własnej roztropności. We wszystkich Twoich sprawach pamiętaj o Nim, a On pokieruje Twoimi krokami.
Stoimy zatem mocno przy sprawiedliwości. Przygotowujemy siebie na doświadczenia, abyśmy otrzymali pomoc od Boga. I wołajmy do Niego: Panie, Tyś dla nas ucieczką z pokolenia na pokolenie. Złóżmy naszą ufność w tym, który nas zawierzył cały ten ciężar. To, czego sami unieść nie możemy, nieśmy wspólnie z tym, który jest wszechmogący, który mówi: jarzmo moje jest słodkie, a brzemię lekkie. Stańmy do walki aż do nadejścia Dnia Pana, albowiem przyszły na nas dni utrapienia i ucisku. Jeśli tak się Bogu spodoba, oddajmy życie za święte prawa naszych ojców, abyśmy zasłużyli na wieczne z nimi dziedzictwo. Nie bądźmy jak nieme psy, nie bądźmy milczącymi gapiami, najemnikami uciekającymi przed wilkiem, ale pasterzami troskliwymi, czującymi nad owczarnią Chrystusa. Dopóki Bóg udziela nam siły, głośmy całą prawdę Bożą wielkim i małym, bogatym i ubogim, ludziom wszelkiego stanu i wieku, w porę i nie w porę. Tak właśnie polecił czynić święty Grzegorz w swojej księdze Reguła Pasterska. W Twojej osobie, księże arcybiskupie, archidiecezja poznańska otrzymała wielki dar Boży. Dar w postaci człowieka wierzącego, młodego, dynamicznego, pełnego energii, otwartego, wymownego, z bogatym doświadczeniem duszpasterskim. Najpierw z doświadczeniem wikariusza, potem proboszcza w ważnych gdańskich parafiach, wykładowcy teologii pastoralnej w Gdańskim Seminarium Duchownym i socjologii religii na Uniwersytecie Gdańskim, z doświadczeniem dyrektora Wydziału Duszpasterskiego, członka Rady Kapłańskiej i Kolegium Konsultorów Archidiecezji Gdańskiej, kapelana Zakładu Karnego, duszpasterza Archidiecezjalnej Kościelnej Służby Mężczyzn Semper Fidelis i diecezjalnego duszpasterza pracowników gospodarki leśnej i myśliwych, koordynatora Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia, organizatora przedsięwzięć ogólnodiecezjalnych, takich jak Pielgrzymka Papieska Świętego Jana Pawła II na Wybrzeże, Wielki Jubileusz Wcielenia 2000 lat od narodzin Chrystusa, peregrynacja obrazu Chrystusa Miłosiernego.
Dalej z doświadczeniem biskupa pomocniczego gdańskiego, a potem biskupa koadiutora diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej i biskupa diecezjalnego koszalińsko-kołobrzeskiego, a następnie także administratora apostolskiego sede vacante archidiecezji szczecińsko-kamieńskiej, a do tego dochodzi ogólnopolskie doświadczenie członka Rady do Spraw Społecznych Konferencji Episkopatu Polski, Komisji Rewizyjnej Konferencji Episkopatu Polski, Komisji Wspólnej Przedstawicieli Rządu i KEP oraz delegata Konferencji Episkopatu do Spraw Duszpasterstwa Ludzi Pracy. Archidiecezja poznańska i wszyscy jej wierni mają więc za to, za co Panu Bogu dziękować. Gdy w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus od ludzkiej zdolności rozpoznawania bieżnącej pogody przychodzi do trudniejszego wyzwania, mianowicie jakie stanowią sprawy duchowe, zdumiewa się, że oto niektórzy dostrzegli w nim proroka, inni nauczyciela, inni jeszcze Jana Chrzciciela, ale nikt oprócz Piotra, apostoła, słysząc jego nauczanie i widząc jego cuda, nie dostrzegł w nim Mesjasza. Możemy się zastanowić, dlaczego większość współczesnych Jezusowi nie była w stanie rozpoznać wagi kairosu, czyli wagi chwili obecnej. To pytanie możemy postawić także naszym czasom, bo w tym względzie sytuacja nie uległa wcale zasadniczej poprawie. Zadaniem Twoim, księże arcybiskupie Zbigniewie, będzie dalej polegać na otwieraniu naszych oczu na Mesjasza. Jakże chwili obecnej nie rozpoznajecie. Na koniec więc, wraz z całym ludem Bożym zgromadzonym w najstarszej polskiej katedrze i tymi, którzy się z nami łączą duchowo, życzymy księdzu arcybiskupowi długich lat owocnego posługiwania, tak pięknie rozpoczętego beatyfikacją księdza Stanisława Kostki Streich. Życzymy Tobie, drogi księże arcybiskupie, odwagi słońca, które mimo nędzy tego świata dzień po dniu wschodzi i obdarza nas blaskiem i ciepłem swoich promieni. Niech więc w Tobie oddycha Duch Święty, abyś święcie myślał, niech Cię przymusza, abyś święcie postępował.
Niech Cię pobudza, abyś miłował tylko to, co święte. Niech Cię umacnia, abyś strzegł tego, co dobre. Niech Cię strzeże, abyś go nigdy nie utracił. Niech w prowadzeniu archidiecezji wspiera Cię Najświętsza Maria Panna, Matka Kościoła, żywa pamięć wcielenia Słowa we wspólnocie apostołów. Bądź także i Ty przekazicielem żywej tradycji Kościoła w komunii z wszystkimi biskupami, w jedności z następcą świętego Piotra i pod jego władzą. Amen.